Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza. I jak na razie utrzymujemy tą dzienną frekwencję, mam nadzieję, że oby tak dalej. Trzymajcie kciuki. Pete ledwo pokonuje nasze ciasto w gorącej czwartej kwarcie. Najważniejsze wydarzenia o 11. Okej, thanks. Dziś w ceglanym ogniu. Czy anchois jest mięsem? Czy można się ich spodziewać w pizzy z mięsem? To jest bardzo dobre pytanie. Od naszego sponsora, pogromca robali Rob, pokonamy wszystkie uciążliwe żyjątka. O, jak ładnie nazwali. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Co? Naprawdę czuję się, jakbym była w kościele wyznawców pizzy. Z tym Good Pizza, Great Pizza. Okej, dalej. Okej, jeżeli oglądacie, pamiętajcie o pozostawieniu po sobie śladu w komentarzu i ocenieniu filmu w postaci łapki w górę, jeżeli wam się podoba. A jak wam się nie podoba, to nic nie zostawiajcie. Jedną połowę z owocami i pieczarkami, drugą z mięsem. Okej. Nie wiem, co chciałeś, zaraz przeczytam. Połowa sos ser, a tu też będzie sos ser. Dobrze, sos ser jest wszędzie, to jest najważniejsze. Mamy 12 pizz do podania i ja się teraz zastanawiam, jak nagrać te odcineczki, bo nie wiem, czy nagrać sobie pod rząd, tak z 4 na przykład i mieć, czy nie wiem. Zobaczę. Pieczarki, oliwki, papryka, pieczarki. Tak swoją drogą to zaraz powiem. Oliwki i papryka. Bałam się, że nie zapisał mnie się dzień 51, bo wyszłam nieco inaczej niż zazwyczaj wychodzę, czyli nie zapisałam, że wyjdź do głównego menu, tylko tak od razu wyszłam, nie? I istniało ryzyko, że mnie się nie zapisałby postęp, ale na szczęście się zapisał. Tia. So, pepperoni, kiełbaska, szynka, no spoczko, ojeju, klikała mi się, nic nie poklikało. Swoją drogą możecie dać tam znać, jak u was, jak tam pogoda. Szynka, bekon, spoko, mamy bekon. Jak tam szkoła. Ja jestem bardzo ciekawa zawsze, nie poczytam, poprzypinam serduszka w komentarzach. Kto mnie zna, ten wie, że to jest jedno z moich ulubionych. Słodka świnka, fuj. Jedno z moich ulubionych zajęć, prawda? I zajęć youtubera. No i co? W ostatnim odcinku udało się kupić bazylię, jak się dobrze orientuję. Tak, mamy bazylię. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłem. Bardzo się cieszę. Jeszcze tutaj będzie nas stać na czynsz. Jest. Ciasto pełnoziarniste i cebula z bazylią. Włóż do pieca 2 razy. Nie dopytałam o ser, mam nadzieję, że tu nie będzie nic skomplikowanego.
Do pieca na pewno dwa razy, co tam było? Cebula z bazylią, okej. Okej. Ani jednego, ani drugiego, no nie przepadam za bardzo, no nie chcę używać słowa nie lubię, no bo od biedy zjem. Ale no tak, żebym faworyzowała te dwa składniki? Absolutnie nie. Ale okej, zobaczymy. To jest dopiero druga czy trzecia pizza, a mamy już 1/3 dnia. Muszę spiąć pośladki, bo jak nie, to nie zdążę. Ostatni odcinek w sumie chyba tak bardzo, bardzo fajnie mi szedł, z którego jestem mega dumna. Ale nie, no to ja będę miała już przerwę od nagrywania, więc... Skąd te sosy pomidorowe? Wiedziałam, że trzeba się dopytywać. Ja po prostu będę dawała w kółko cały czas co? Chcę podzielić się pizzą. Proszę, proszę, okej. Połowa sos, ser i oliwki i połowa sos, ser i anchois. Dobra. Sos, ser. Ja będę wszędzie dawała proszę, bo to jakby no... Zaczynają mnie ci ludzie wkurzać. Oliwki i anchoisy, okej. W ogóle dawanie tej połówki to jest tak strasznie ciężkie. Tak i anchoisy. Chwila, moment, czy ja mogę sobie wejść teraz do ustawień, żeby sobie włączyć ten równomiernik rozkładania? Czy nie mogę za bardzo? Okej. Smacznego. Och, prawie idealna, fantastyczna. Bardzo się cieszę. Chyba po tym dniu włączymy sobie, może mnie to irytuje po prostu. Próbuję, bla, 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 bla. Okej. Sos, ser, oliwek, sos, ser, może zaczniemy od początku. <clears throat> Halo, ser. Później będzie tak. Oliwka, cebula, bazylia. Oliwki. Cebulę. Bo może ja jestem stratna dlatego, że ja tak nakładam, żeby klienci mi nie powiedzieli, że jest mało. I tak naprawdę nie wiem, ile tego marnuję. Nie wiem, nie wiem. Zjadłabym w sumie taką pizzę. <clears throat> Jesteś artystą? Nie. Architektem? Nie. Malarzem? Nie. Jesteś prawdziwym mistrzem ciasta, sosu i sera. Ja. Ile razy ja już to słyszałam. Proszę, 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 okej. Co chcesz? Takie rzeczy jak bazylia, papryka, to wszystko nie jest co jest zielone, musi być też bardzo chrupiąca, dobrze. To nic nie powiedziałeś o sosie i serze, więc jak mi chociaż po prostu piśniesz słowem. Wszystko, co jest zielone, on powiedział, może nie chcieć sera. Ale kto zamawia pizzę bez sera? Moim zdaniem ser to jest właśnie taka kwintesencja pizzy. Smacznego, żryj, upchaj się tym. Sorry, ale po prostu nie lubię niesprecyzowanych zamówień. Za chwilę będzie, że co tego miało nie być. Ciasto, nie <laughs> ciasto, sos, Pomidorowy i... Ta pizza jest tak pyszna. Jeśli kiedyś będziesz chciał zostać sieciówką, zainwestuj w to w mgnieniu oka. To miało mi pochlebić. Ciasto pełnoziarniste i ser, jeśli możesz, włóż do pieca dwa razy. Ok. Ciasto pełnoziarniste, ser, rozumiem, że sosu ma nie być. Halo, halo, szybciej, szybciej. Dobra, jak dwa razy do pieca, to ja w tym czasie odbiorę nowy przepis. Zielony coś tam. <clears throat> Włożymy to jeszcze raz do pieca, ale tutaj mamy personę. Hu, Elon Musk. Żartujecie sobie ze mnie? Mam zielone w kieszeni, ale potrzebuję ich też w brzuchu. Czy mogę dostać pizzę z zielonymi składnikami? Zielonymi. Okej. Ugościliśmy w <clears throat> naszej pizzerii Elona Muska, nie no spoko. Nikt by się nie spodziewał. Doskonałość! Wow! Dopiero połowa? Are you fucking kidding me or what? Zrobiłam tylko 6 pizz dzisiaj? Jestem tu dla sosu, bla bla bla, sos. Dobrze wypieczone, to wszystko. Pełnoziarnisty sos, spoko. Żeby jeszcze sam ser, w sensie, żeby jeszcze ser chciał, no ale na pełnoziarnistym dobrze wypieczone, no okej. Na ogół ktoś powie, że szybka pizza, nie? Żebym jeszcze jedno zamówienie mogła przyjąć. I może by tak było, gdyby nie to, że zażyczył sobie podwójnie do pieca. Chociaż może jeszcze zdążę. Wow! Mam na myśli wow! Bardzo się cieszę, że masz na myśli wow. Nie toleruję laktozy. Okej. I mamy co? Sos pepperoni. A, nie toleruję laktozy. Chcę wszystko, dobra. Pepperoni, kiełbaski, szynki. Spoko. Mamy pepperoni, kiełbaski. Wiem, że mogłam zaoszczędzić na czasie, zdaję sobie z tego sprawę, ale no ja nie chodzę na skróty. Bo jak chodzę, to się to źle kończy. Bekon, anchois, cebula. Kto znowu coś tnie? Bekon, anchois. Ktoś znowu tnie jakieś drewno. Cebula. I ja bym chciała wiedzieć, kto. Bo z tego co wiem, jedyna osoba w naszym domu, która używa bazylia, oliwki, jest w chwili obecnej na montażu, więc tak jakby nie może hałasować. Czemu ona musi mówić tak nie po kolei? Papryka, ananasy, pieczarki. Papryka. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Ananasy i pieczarki. Ja pierdzielę. Się spłukam totalnie. Wyszłam na zero w chwili obecnej z tą pizzą. Ale tak totalnie na zero.
<clears throat> Smacznego. 9 na 10. Wygląda dobrze. Dziękuję. Mam nadzieję, że coś zyskałam. I takie werble tum, turum, tutum, turum, tutum. I jaki jest dzisiaj przychód? 7 dolarków. Okej. Okej. Włączę sobie to. Będę oszczędzać, prawda? Ja pierniczę. Okej. Spoko. No cóż, w tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć i pa pa!